Cześć, witajcie, z tej strony Rokiem, dzisiaj Dosia.
Cześć.
Moi drodzy, lecimy dzisiaj z Dosią na małe zakupy. Obyśmy tylko fortuny nie wydali. Dosia, wsiadaj może do swojej maszyny, powolutku.
A, już się robi z chęcią.
A ja, moi drodzy, muszę sobie tutaj, w ogóle Dosia ci otworzę bramę już może. A ja sobie przygotuję moją maszynę, bo dzisiaj ja będę jechał Władimircem, moi drodzy.
Okej, dziękuję bardzo.
Także będą porządne zakupy.
No i będę musiała na ciebie czekać.
Powiem tak, zobaczycie zaraz, co tam sobie kupiliśmy. Właśnie jedziemy zaraz po odbiór tych rzeczy i tak dalej.
Tak. Gdzie my jedziemy wydać pieniążki?
<laughs> Dokładnie. Ale masa rzeczy będzie używana właśnie w przyszłym odcinku.
Zakupy.
Nie wszystko, co prawda. Taką jedną rzeczą, którą jedziemy kupić, to mogę zdradzić, moi drodzy, wam, że to będzie karma dla naszych świnek. Ale tylko tyle, a resztę to zobaczycie co to na miejscu. I możecie zgadywać w komentarzach, po co nam będą te rzeczy. Jestem ciekaw, czy ktoś będzie w stanie zgadnąć.
No, ja trochę w to powątpiewam.
Dobra, Dosia, ja już jadę tam.
Dobra, ja tu w ogóle trochę za daleko wyjechałam, bo...
Będziesz moim pilotem, tak?
<laughs> Tak, będę musiała chyba też na ciebie czekać niestety. W ogóle jakie opony tutaj mój Golf ma strasznie brudne.
No to z Władimirec, czerwona strzała, lecimy. Oj, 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 dobra.
O, coś ty jeździsz.
Lecimy, Dosia, leć, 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 szybko, szybko.
Dobra, ja już daję gazu.
<laughs> Dobra.
No wiesz, tutaj zanim Golf się rozpędzi, to troszkę trzeba jednak, no nie? <laughs>
Zobaczymy, jak nam sobie Władimirec poradzi.
No, o jecha,
Czy on będzie w miarę śmigał, czy nie.
za szybko pojechałam.
Ty, no chyba nawet chyba leci, co? W miarę.
No, ujdzie.
Ujdzie?
Ile jedziesz na godzinę? To sobie może...
Wiesz co, ciężko jest mi powiedzieć, ale pewnie za 20 parę.
A, no dobra, to i tak w sumie.
Bo te liczniki to trochę już dawno przestały działać.
Aha. <laughs> Dobra, dobra, dobra.
A to sobie ten pomad. Nie rób tak, Dosia, nie strasz mnie.
No bo ja tutaj nie umiem tak, wiesz, wypośrodkować.
Musisz jedynką dwójką sobie, wiesz, powolutku.
No wiem. Dobra, to ja jadę powoli.
Ale gazuje.
<laughs> Co?
Ty w ogóle <laughs> jak noga mocno na boku, tą lewą.
Ojejku. Co? Jeszcze raz? Co takiego?
Mam nogę tą na boku lewą mocno jakoś tak strasznie.
A. <laughs> No to co ty tak?
Bo to jest po lewej pierwsze sprzęgło, nie?
O Jezu.
<laughs> Dosia.
<laughs> Dobra, jedź.
Pierwsze po lewej jest sprzęgło, ale ono aż tak blisko jest nas? Mi się wydawało, moi drodzy, że ono zawsze we Władimircu jest tak bardziej, wiecie, tutaj dalej, nie? No nie wiem. A może mi się tylko tak wydaje? Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzach. <laughs> Dosiak poleciała.
<laughs> Podziękuję ci, <laughs> ale nie wiem za co.
A weź jeszcze raz chwilę zapal. No masz takie trochę bardziej te białe światło niż żółte.
Tak? No może troszkę, no ale co poradzić, no.
No i z zagranicy pewnie z jakiegoś kraju, nie? Ściągnięte.
Dobry jest mój Golf. Jedziemy na zakupki, coś co lubię.
No jedziemy, jedziemy, Dosia.
<laughs> Tylko obawiam się, że to chyba jednak nie takie, co lubię. No, niestety.
Spokojnie, nie pół ubrania.
No właśnie, kurczę.
<laughs> Ale powinni wprowadzić jakieś tego, jak tworzysz sobie postać, wybierasz, nie?
Mhm.
Jakieś inne rzeczy więcej, żeby tego właśnie było do wyboru, nie?
No, na przykład różne rodzaje koszul załóżmy, no nie?
Bo właściwie tak naprawdę to jest tylko czapka, okulary i chyba kamizelka, no i nic więcej.
Ej, czekaj, ja tu po lewo powinnam.
O, ty, jakiś nieskrętny ten golf.
Dosia problema.
No ja dzisiaj to ja nie wiem, nie umiem jeździć.
Dawaj, ścigamy się.
Dobra, ja cię patrz, wyprzedzę. O, dam sobie <laughs> jakby lewą stroną teraz jedziemy, tak? Pas.
Oj, Dosia to zarówno koła przebite, co?
No właśnie zwolniłam, nie wiem, czy zauważyłeś specjalnie.
Władimircem to jadę, nie to co golf.
Golf też sobie poradził. Co ty chcesz od mojego golfika? <laughs> Piękny jest.
Dobra, zaraz będziemy na miejscu.
No już bliziutko bardzo.
Jeszcze chwila.
Ja już tu się rozpędzę.
Dzisiaj taka piękna pogoda.
Ostatnia prosta. Ojejku, aż mnie coś tu...
Co się stało, Dosia?
Nie, jakieś problemy mam. Oczy mi się, wiesz, coś zacięło w oczach i obraz ten sam.
Dosia, może kiedyś tego Władimirca na aukcję wystawimy, co?
Władimir Conaut. Ja możesz sprzedawać, bo on mi się ogólnie nie podoba, moim zdaniem. On jest brzydki.
Nie, na razie jeszcze nam trochę posłuży w tym gospodarstwie naszym całym.
Nie wiem, uważam, że są lepsze ciągniki.
Ale może z czasem tam byśmy go sprzedali na coś lepszego.
Można. Coś nowszego na przykład również. Myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Dobra.
Aby większą moc miało.
Ty takie to miasto duże, że ja tu już się gubię, gdzie ten sklep w ogóle jest.
Dobra, Dosia, na chwilę muszę podjechać tutaj z tyłu. Muszę przyczepę sobie tam troszeczkę, wiesz, burty zmodyfikować.
Aha. Okej. A gdzie tutaj wjedziesz niby?
Ja już tutaj pokazałem widzom tak po drodze mniej więcej, co tam jest.
Okej.
Ogólnie Dosia, ty też masz tam swoją przyczepkę jakby co, nie?
A, i trzeba sobie podczepić?
Bo ją też kupiliśmy i musisz tą przyczepkę wziąć, tam łopaty.
Dobra, to ja już sobie teraz podczepię, dobra?
No tak, tak.
Mogę zacząć ładować, jak myślisz?
Możesz jak chcesz.
Ten, dobra, to...
Najwyżej potem będziesz nadzorować, jak ja tam sobie...
Ej, ale ja też mam jakieś tutaj brać te jedzenie, palety do siebie?
Nie, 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 spokojnie.
Nie?
Tutaj moja przyczepa będzie wystarczająca, tak mi się wydaje.
Dobra, no to ja biorę te łopaty i te...
Bo u ciebie to tylko jedna wejdzie i to... <laughs> I chyba tylko tyle by było, nie? A twoja przyczepka ma dzisiaj troszkę inne zadanie od mojej.
Możliwe. Okej, dobra.
Także ja już śmigam do ciebie z powrotem.
Dobra. To ja tu ładuję już. O. O, po co nam tyle tych łopat? To ja nie wiem. <laughs> Może widzowie wiedzą, to spróbują zgadnąć. Chociaż tak szczerze, nie chcę być jakaś...
Dosia sama nie wie chyba.
Słucham?
<laughs> Mówię, Dosia chyba sama nie wie po co.
Nie, no wiem, ale ja chciałam powiedzieć, właśnie chciałam mówić, że nie chcę być niemiła, ale czy coś, ale raczej chyba nikomu nie uda się tego zgadnąć.
Ej, Dosia, a dasz radę mi tutaj zabrać stąd te rzeczy?
Co zabrać?
Bo ja bym sobie tak przyczepę fajnie ustawił.
A ja też mam do siebie to wziąć?
Tak, to wszystko musisz zabrać.
Wiadra też?
Tak.
Uuu.
Wiadra może jedno w drugie spróbuj powkładać.
Da się tak robić?
Właśnie nie wiem, spróbuj, nie?
Chyba nie. To patrz, czekaj, zobaczę.
Na pewno na dół dawaj te rzeczy, które można położyć, nie? Wszystko wiesz co chodzi.
Nie da się wiader jedno na drugie, bo patrz, czy da się... O tak. A, nie da się.
No i dobra.
Dobra, przejedziesz.
W sensie ja nie chcę przejechać do końca, tylko chcę się ustawić lepiej, nie?
Ej, łańcuch też ja mam wziąć.
Tak, wszystko.
<gasps> Jaki... O matko, jaki on ciężki.
Łańcuch na koniec może, wiesz?
Sunie się jak wąż.
Na początku ci proponuję wziąć tutaj te właśnie motyczki, łopaty.
Wiadra mi się wydaje, że jeszcze na spód.
O, to jest wielki, oh my god. Mam nadzieję, że to jest, moi drodzy, z aluminium wykonane, że to jest lekkie przynajmniej. Chociaż po tym siłowniku tutaj, co ja widzę, to <laughs> od samego dołu do góry. Ile to podnosi?
I czy to jest tyle, moi drodzy?
Ej, drabina też do mnie?
Czekaj, Dosia, bo coś tu się zepsuło chyba, wiesz?
Co się zepsuło?
No właśnie, tutaj próbuję... <laughs> Czekaj.
No, ja czekam.
Ja wiesz co, musisz tam chyba zagadać i poprosić o wózek się nam pożyczył do ładowania.
Wózek jaki? Aha.
No bo ja tutaj widzę, że no... Coś chyba hydraulika tutaj odmawia działania prawidłowego, bo się podnosi nam ta część zamiast tutaj tego wszystkiego.
Ale jeszcze jeden jakby? Czy...
Nie, taki wózek taki zwykły widłowy, nie?
A, cały wózek, tak? A, dobra, to poproszę pana tutaj.
Wiesz co chodzi.
Wiem już.
Ja to najwyżej sobie tutaj odstawię na bok. Oj, oj, oj. Dobra.
Panie, weź nam pożycz wózek.
Tosia.
<laughs> Co?
Ale ładny wózek.
Już pożyczył. Ja to umiem zagadać.
Dobra, ja tego Władimirca tu zostawię, potem żeby go podczepisz, co?
Ja co mam podczepić niby?
No Władimirca potem pod przyczepek odjedziesz.
A.
Bo żeś tak stanęła.
No co, podczepiłbyś.
<laughs> Jak miałem podczepić? Stoisz przed przyczepą centralnie.
No ale to z drugiej strony byś wycofał sobie. Wiesz, ja tutaj specjalnie stanęłam, żebyś mógł sobie poćwiczyć swoje umiejętności tutaj manualne cofania przyczepą. Znaczy, no nawet jeszcze bez przyczepy. Właśnie, a tutaj widzę, a ty od razu na łatwiznę, żebym odjechała.
Czekaj, tu jakieś mam problemy dziwne z tym.
Nie wiem, ja nigdy, powiem ci, nie obsługiwałam takiego wózka widłowego, także troszkę, no wiesz, rozumiesz.
Nie no, jest niby... Powinny być chyba niby okej. A on mi tu się sunie po tej ziemi, nie wiadomo dlaczego.
No bo... A nie, niżej musisz chyba wziąć.
Ale toż on jest już idealnie.
Nie, o teraz. A, i co? Ja widziałam stąd, że dobrze nie było.
Zresztą jakby zobaczył, jak to mnie wyglądało, to...
No a ja u mnie ten, widziałam, że jeszcze nie ten.
<laughs> Aha. To fajnie. Wiesz co? A możesz tą paletę w ogóle podnieść do góry, czy nie?
Mogę. Dawaj, weźmiemy ją razem.
Nie, bo po prostu mi się wydaje, że po prostu jak jest tutaj jedna, nie wiem, czy tutaj u ciebie też tak widać, jedna jest powiedzmy bardziej właśnie w tej kostce, a druga nie.
Nie.
Jakby się załamała i być może przez to się to troszkę zepsuło.
Nie, u mnie jest dobrze.
Dobra, kieruj mnie teraz.
No niżej na pewno, zdecydowanie.
Czekaj, to ja wezmę.
Jeszcze. Jeszcze. O, teraz powinno być git.
Teraz musi być na pewno git. Nie, dobra, zepsuty wózek.
O. Teraz dobrze było, no.
Teraz dobrze?
O, no i elegancko.
No to wraz tak, no źle, moi drodzy, trzyma.
Ty, drabinę też do siebie mam brać?
<laughs> Dosia, ja nie wiem, czy to będzie dobrze.
Co?
Do rozładunku. Zaraz zobaczymy, co?
Dobra, ja popatrzę.
A wiesz, co jest w tych workach?
O, no dla świnek jedzonko.
Ziemniaki.
Ziemniaki?
No ziemniaki w workach kupiliśmy.
Co ty gadasz?
No tak.
Mhm. No dobra.
Dobra, Dosia, ale to i tak będzie trzeba poprawić delikatnie.
No, chyba tak.
Ty, a może byś to obróciła tak lekko, co?
No, staram się to jakoś tutaj popchać.
Żeby, wiesz, to było...
Trochę mi to średnio, co prawda.
I w drugą stronę. Obróć, obróć.
Jeszcze całkiem, tak?
Tak, całkowicie obrócić.
Aha.
Że, wiesz, tak wzdłuż, nie?
No, no.
To tak nam trzy wtedy wejdą przynajmniej.
Okej.
Te ziemniaki to może wrzucimy tak ręcznie. Tutaj, moi drodzy, mam jeszcze Kershera.
O matko.
Bo to będzie związane, no, z pewną przyszłą naszą inwestycją i ogólnie przyszłymi planami.
O.
To już w kolejnym odcinku się dowiecie, po co nam będzie.
No. <laughs>
Dosia, może te palety poładuj ręcznie, co?
Ale jak chcesz, możesz.
No bo jakoś ten wózek, no niekoniecznie fajnie działa przynajmniej.
Dobra, to jest rób jak chcesz.
Wydaje mi się, że to przez tą kostkę wszystko.
Przez kostkę?
No bo no, w sensie pojawiły się tak trochę w tej kostce, nie?
A, nie wiem.
I przez to coś się zepsuło.
U mnie tam normalnie.
Ja nie kupiłem trzech przypadkiem? Dobra. Dwie tylko kupiłem, okej. Dobra, teraz ziemniaki to się ładuje.
Okej. Ten łańcuch jest strasznie ciężki.
Tylko to nie są do jedzenia, to tylko dla świnek będą takie, nie?
No wiem. Nie dam rady tego łańcuchu podnieść.
Dosia, widziałaś, co się stało?
Co to? Nie.
<laughs> Skoczyłem na przyczepa, tam zleciało wszystko.
A, no brawo. Przeciążyłeś po prostu chyba.
No chyba tak.
<laughs>
Czekaj, czekaj, dobra, jeszcze raz. Nie, dobra, mnie to ten dźwięk denerwuje, go wyłączę.
O! Ty no, fajnie, że mnie tutaj rozjeżdżasz.
O nie, Dosia, teraz się zepsuło.
Co się zepsuło? Co ty rok psujesz wszystko?
Teraz to trzyma go. <laughs>
O matko. Daj mi to, u mnie tego nie ma. A nie, dobra, jest, ale...
Nie, możesz popróbować, jak masz ochotę. Może tobie się uda z tym coś tutaj zdziałać.
Dobra.
Dobra, mam nadzieję, że przyczepy nie przeciążymy. Bo tutaj no tej karmy jest tyle, że... Naprawdę.
Czekaj, ja nie wiem, jak to się...
Dobra. Tylko tu chyba jedne ziemniaki tylko wejdą. Nie sądzę, by drugie się zmieściły.
A! O. Dobra, proszę, naprawione.
Może ewentualnie pasami byśmy spięli, co, Dosia?
No chyba przydałoby się spiąć to pasami, ale to się chyba nie zmieści, co? Chyba że jedno na drugie byś nałożył.
No właśnie jedno na drugie. W sensie dam na te palety tutaj, widzisz? Wyżej.
A worki te tutaj jeszcze też bierzesz?
Tak, to wszystkie bierzemy z ziemniakami.
Aha, to masz, proszę.
O, pak spięty elegancko.
No, <laughs> no <laughs> z tym elegancko można by troszkę się tutaj, no, pokłócić, ale spięte to najważniejsze.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pyk, pyk. Dobra, wszystko jest, tak?
Mhm.
Okej, Dosia, to teraz do ciebie.
Ale ten łańcuch jest za ciężki, nie dam rady go podnieść.
<laughs> Nie da rady?
Nie dam rady.
Okej. Oj, oj, oj.
No nic.
A co z drabiną?
No dobra, to potem go się weźmie najwyżej.
Co z drabiną, Rok?
Drabinę załaduję może do mnie, co?
No właśnie też tak myślałam.
Tylko po tej stronie, nie wiem sam właściwie. Po tej bym chciał.
Po której?
Po tej tutaj.
No to tak chciałam.
Tylko weź tak, to ty weź umieść ją, a ja przytrzymam pasem zaraz złapię ją, co?
Aha.
Jakie będziesz miała na środku, tak żebym mógł złapać dobrze pod tym.
No to trochę średnio ja tutaj umiem...
Czy coś? No to daj, może ja spróbuję, co?
Dobra, masz.
Tylko weź, <laughs> nie zostawiaj przyczepy, to znaczy tej drabiny w przyczepie, nie?
<laughs>
Dobra, odepnij sobie jeden pas, nie? Którykolwiek, który ci będzie tam lepiej.
No.
I uwaga, czekaj, jeszcze, nie, trochę za wcześnie, wiesz?
Już. Ale dobrze jest.
No nie może być, bo ona wystaje na bok strasznie z tyłu, Dosia.
Chcesz to psuć?
Dosia!
<laughs> Patrz, o. Nie, dobra, nie.
Który to teraz trzyma? Okej.
Aha. Dobra.
Ja ci powiem, kiedy masz...
Dobra.
Dobra.
Okej.
O nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Jestem gotowa.
Jeszcze nie. Dobra, teraz. Jeszcze na środku?
Już.
Dobra.
A, tutaj jeszcze jest okej, dobra.
Okej, zobacz, i teraz jest elegancko złapane.
No, ej, pięknie.
Tylko trochę może z przodu za mocno wystaje, ale trudno. To się to było jednak trzecie.
Ej, ciekawe czy ja... No było.
<laughs> Dobra, to ja to może jeszcze załaduję szybko, co?
No.
Damy radę. <laughs> Możesz tego, czekaj, Władimir jest wczepiony, masz poczuć Władimirca przez ten... Poczekaj.
A, chcesz wyjąć?
No tak, Dosia. No jak ty chcesz?
No dobra, to sobie sam naładuj, bo ja tego nie umiem.
Dzięki wielką za pomoc tutaj.
Ja podjadę Władimircem. Lepiej mi to wyjdzie na pewno.
Dosia, to jakaś kolejność musi być zachowana z tym wszystkim, nie?
No dobra. <laughs> Oho, ciekawe czy sobie da radę Władimirec w ogóle.
Wiesz co, ta trzecia paleta tak <laughs> lekko się nie chce specjalnie zmieścić. Proszę nie trąbić. Akumulatora szkoda.
Co ty gadasz? Przecież jest wyłączony.
No jak trąbisz, to...
O ja cię.
Co się stało?
Nic, po prostu...
<laughs> Ej, to się u ciebie tak to wygląda, że jak anteny 5G.
<laughs>
<laughs> Tu już nic nie ma więcej?
No. Nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra, wiesz co, bo ja bym chciał jeszcze Karchera może szczepić, da się do tyłu. Nie wiem, czy ten zaczep jest w stanie w jakiś magiczny sposób go przypiąć, nie?
Gdzie? Nie mam zielonego pojęcia. A to jest Karcher.
Dobra. Tu jest Karcher.
Mhm. Ogromny, powiem ci dosyć.
Dobra, wsiadę do ciągnika. Ja tutaj spróbuję ci go... Czekaj, czekaj, stój! Dosia!
O, to ja nic nie ten. Nic nie kliknęłam, samo pojechało.
<laughs> Samo pojechało.
<laughs> No, zdjęłam nogę po prostu.
Dobra.
Ty puściłeś, jak schodziłeś, zdjąłeś nogę ze sprzęgła i ruszyło.
Nie, musisz sprawdzić, czy się da przyczepić, czy nie. Wydaje mi się, że chyba się nie da. Bo to jest inny zaczep, nie?
No ja nic nie mam.
Ale może, wiecie, na żyłkę czy coś, no nic. Dobra, czyli w takim razie potem musimy potem przyjechać. To Dosia przyjedziesz, nie?
Przyjadę, przyjadę.
To dawaj, ja ci szybko na farmę zawieź to.
Tam stań koło naszego potem magazynu, żeby tam wyładować od razu lepiej, nie?
Tak? Serio tak mówisz?
I Kersher weźmiesz, nie?
Dobra, to ja jadę szybciutko.
Dobra. Ja sobie już jadę po drodze też, nie? Jakoś tam.
Dobra, to ja szybko będę pędzić. Mam nadzieję, że mi szczotki...
Ty dwa kursy zrobisz, zanim ja tam, wiesz.
Oj, chyba mi powypadają.
Tylko, Dosia, proszę jedna rzecz.
Słucham?
Nie wywal się.
<laughs>
Bo jak dachujesz, to... <laughs>
Znaczy, wiesz co? Mi się wydaje, że tutaj gorzej, jak pogubię moje rzeczy, szczotki na przykład, czy coś.
To tam na zakrętach powolutku, bo jak będziesz szybko wchodził w zakręt, to wiesz.
Oczywiście, przecież ja zawsze wolno. <laughs>
Dobra, może zdradzimy sekret mały, po co nam to będzie, co?
No jak chcesz, słuchaj.
To ja tylko powiem jedno słowo, moi drodzy. Goście.
<laughs> Tak, damy im szczotkę, wiadro i niech nam sprzątają podłogi.
Tyle chyba wystarczy.
Tak.
Dokładnie, niech myją auto, nie?
O, no, tutaj mi opony w golfie przydadzą się umyć, bo trochę brudno.
Albo maszyny.
To po co nam karszer? Po co ja będę wracać się po tego karszera, słuchaj?
Dosia, ale to żeby popracowali, żeby wiedzieli, wiesz, że praca nie jest taka lekka.
Dobra, dobra.
Karcherem to wiesz, moment, moment, nie? Za mocne ciśnienie jak lakier podchodzi, to co będzie?
No właśnie mówisz, że po co nam karszer?
No to, <laughs> no karszer będzie dla nas.
No dobra. Jakoś to będzie na pewno.
Ty, nam to się wszystko na pewno tam zmieści? Ja tak patrzę teraz.
No nie wiem.
Dobra, tutaj w prawo, lewa czysta.
Ja już dojeżdżam do farmy naszej powolutku.
O Boże. Okej, okej.
I nawet się nie wywróciłam.
Dobra, tam przyczepkę może czepić gdzieś tam, wiesz, koło domku zaraz, ja potem sobie ją najwyżej tam przestawię ewentualnie.
Mhm, jasne, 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 oczywiście.
Policji nigdzie po drodze nie było, co?
Nie.
Nie złapali cię?
Nie, tylko fotoradar.
<laughs> Fotoradar we wsi.
<laughs> Nie no, żartuję. Nic, co ty rok? Przecież ja zawsze dobrze jeżdżę. W ogóle czekaj, gdzie nasz schowek był? Przy schodach?
Nie, nie, nie. Ja po prostu postaw koło domku i tyle.
Tam dalej?
Ja to potem wszystko ci pokażę, jak coś.
Dobra. To jadę po Karchera.
Bo i tak musimy najpierw tutaj to rozładować, co ja mam. Chociaż może karmę dla naszych świnek to damy może do obory. A tamte rzeczy do schowka, nie?
Można dać w sumie tak, bo jak do tego schowku raczej się chyba nie tak średnio zmieści.
Bo tam już pół dnia te świnki nie jadły i troszeczkę, wiesz, już głodne są, nie?
No. <laughs>
Ale chociaż kupiłem na jedzone, więc taki plus był, nie?
Elegancko. Dobra, bo zaraz się chaminiemy, Rok, słuchaj. Bo ja już tutaj słyszę z daleka twój ciągnik, o.
Zakręt śmierci. Jak z daleka, <laughs> aż tak słychać?
No, normalno.
Pirat drogowy!
<laughs>
<laughs> Jak w zakręt wchodził.
Wyrobiłam się prawie.
No prawie, myślałem przez chwilę, że wiesz, że przejedziesz bez problemu, nie? Z taką prędkością jak wchodziła.
Troszkę ten lakier porysowałam, maskę o krzaki.
A Dosia, to kiedy robimy te wyścigi motorami?
Motorami? Możemy golfami się ścigać.
Golfami.
<laughs> No co, fajny golfik, nie jest zły.
Wydaje mi się, że motorami jest lepiej, bo zakręty fajniej wchodzą, nie?
Motory?
Tak.
Oj, no nie wiem.
No skuter na pewno wchodzi ładnie. I ten motor.
No.
Dobra, ja już dojeżdżam do wsi naszej.
Dobra, ja jeszcze też kawałeczek do sklepu mam.
Dobra, ja sobie może teraz gdzieś tam z tyłu dam. Chociaż drabinę będzie trzeba i tak dać do schowka. Tak samo tą drugą, krótszą, co mam też drabinę na gospo u nas, nie?
A, chciałam już mówić, przecież my, że jedną tylko wzięliśmy, zakupiliśmy.
<laughs> Nie, bo już jedna jest, nie?
Okej, dobra.
Niedługo, moi drodzy, musimy stąd tę rzecz tę już przenieść. Tutaj drabina w krzakach jedna leży. Bo tutaj prawdopodobnie będzie obornik.
Ej.
Co to się stało?
Słyszałeś klakson golfa, Rok?
Nie.
No to będziesz musiał koniecznie usłyszeć kiedyś.
Dobra, teraz ja tak muszę pomyśleć, gdzie my chcemy jedzonko. Może w tym miejscu to będzie elegancko blisko. Bo tutaj... Nie, tu im się daje chyba wodę w tym miejscu. A tutaj im się wsypuje jak nic. Jedzonko. Albo zboże do silosów, żeby zasypać im.
Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, karcher podczepiony, jadę już.
Będzie trzeba to potem sprawdzić. Ewentualnie może być też tak, że w tym miejscu też od razu je karmimy. Albo tam. To będzie, moi drodzy, do sprawdzenia na pewno.
No, wyjdzie w praniu.
Bo tutaj je rozładowujemy. Tutaj jest obornik, tak? Ciekły ten. Tutaj no je ścieliliśmy. Więc wydaje mi się, że w tym silosie to będzie wszystko. I tutaj to będzie chyba eleganckie miejsce na składowanie tej karmy. Dobra, jak Dosia zaraz przyjedzą, tutaj, moi drodzy, pomoże nam.
No i już jeszcze kawałeczek.
Żebym się nie przemęczył za mocno tutaj.
No, o nie, to jeszcze daleko.
<laughs>
To jeszcze daleko, słuchaj. Ja jeszcze tutaj ten korek straszny jest, słuchaj.
Korek? Na rondzie.
No, nie, wypadek na autostradzie.
<laughs> Na autostradzie.
No, niestety, kurczę. No, tak to jest.
Tak się śpieszysz, nie? I na złość nie możesz do domu.
Na złośliwość rzeczy martwych.
Dobra, tutaj zostawimy.
Niestety. Ale co poradzić, takie jest życie. <laughs>
Dobra, to jeszcze damy tutaj. Oj, oj, oj. A, że o tego, o krawężnik się potknął.
No. Dobrze ci tak.
Dosia.
<laughs> Co?
Czemu jesteś taka niemiła, moi drodzy? Dosia jest niemiłą. O, już słyszę teraz klakson, już przyjechała.
<laughs> Wesele jedzie.
<laughs> Wesele. Dosia, proszę nie trąbić. Ej, chodź do mnie, zrobimy jeden test.
Czemu? Już parkuję.
Co?
Parkowałam tylko.
Dawaj do mnie, szybko, szybko. Zrobimy mały test. Czy jesteś w stanie dźwignąć tutaj paletę z workami?
No pewnie.
Dawaj, zaprezentuj nam się. Tam jest. Na dworze, nie.
No to mogę to... O, patrz.
<laughs> Dobra, tam.
O. <laughs> Ja wiedziałam, co ty chcesz zrobić. Ty myślisz, że co?
Dobra, to bierz drabinę chociaż.
Do pracy mnie tu zagonić chciałeś.
I do schowka niesiemy ją.
Oho, czy ja tu się zmieszczę z nią?
<laughs> No tam z przodu gospo, nie?
A gdzie jest schowek?
Oj.
Ja walczę, żeby tą drugą jakoś dźwignąć. O, czekaj, przez chwilę coś było. Dobra, jest.
Ale tu mi majta tą drabiną? <laughs>
<laughs> Obraca w powietrzu. Czekaj, czekaj. No, nie blokuj mnie, Dosia.
No, spadło mi. O, tu gdzie jest schowek tam dalej?
Na samym końcu po lewej.
No to tam myślałam właśnie.
Na drabinę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, otwieraj wrota, bo ja mam drabinę.
Tylko właśnie od razu po lewej kładź, nie?
Staram się.
I prosto. Weź sobie ją połóż na ziemię. <laughs> Połóż ją sobie na ziemi.
Nie, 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 dobrze, patrz. O, o. No widzisz, jak elegancko?
<laughs> Trochę dalej, dobra. Uwaga, rzucam.
Ale malutka, ty, ja musiałam taką dużą nieść.
Dobra, nice. Dobra, Dosia, przyczepkę muszę teraz tutaj. Dawaj.
Pchasz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
O, czemu zamknąłeś?
A, już myślałam, że koniec roboty.
<laughs> Dobra. Także tutaj mamy cały arsenał. Łap, Dosia, ja ci będę wyrzucał stąd.
O, dobra. Mogę to rzucać? Mogę.
Rzucaj tam.
Pewnie, że taką jest. Ty weź, bo w głowę zaraz dostanę. Tylko ty uważaj z tymi.
4 łopaty, bo ostatnio, moi drodzy, nam trochę znikały one.
<laughs>
<laughs> Więc na zapas już.
Ta? Ciekawe, komu znikały ostatnio.
Tutaj masz, Dosia, tego.
Co mam?
Szczotkę do sprzątania, nie?
Dobra, weź mi nie rzucaj tego, bo patrz, ja nie mogę ten. Sam szczotkę? Zaraz ty będziesz miał szczotkę. Do sprzątania. Sam będziesz sprzątał.
Czekaj, bo ja tutaj
Co ty myślisz? Co ty?
muszę zrobić kiprowanie automatyczne.
Co ty? Ja.
<laughs> Dobra, chyba wszystko wyleciało. Prawie mnie zabiło.
Widzisz? A karma wraca. Mnie tu chciałeś zabić tymi wiadrami. Motykami rzucasz?
No, Dosia tutaj przywiozła Karchera. Dobra, tak ja teraz myślę, gdzie my go, Dosia, jeszcze umieścimy, co? Nie wiem, w tym garażu może?
Nie wiem, gdzieś na podwórku. Dobra, pochowane.
Nie, dobra, to może nie.
O, tutaj dawaj, patrz, tutaj.
W krzakach?
No.
Dobra.
Dawaj, możesz wsiąść do golfa. Pozwalam ci.
Nie, sobie ręcznie tutaj.
No dobra.
Toż to na kołach jest, Dosia.
Jeżeli tak wolisz.
Dobra. Tylko wiesz co? Nie wiem, czy go nie lepiej będzie tyłem sadzić tutaj. O, w ten sposób, bo tutaj mamy wszystkie te takie do...
No, rozumiem.
No, same wiesz, schodzi.
Pstryczki.
Napełnić jeszcze musimy olejem napędowym.
O.
Ajej. Dobra, to się potem przywiezie. Nie kupiliśmy. A przyczepkę to gdzieś do tyłu chyba damy, co?
Mhm. Rok, czekaj.
Co, Dosia?
Dawaj je i ciągnij.
<laughs> Jedzie Dosia.
<laughs> No ej.
Czekaj, damy tutaj.
Ja chciałam pojeździć.
Niech tu sobie stoi na razie, co? A bo tu, Dosia, jaki masz ładny ogródek.
<laughs> Tak?
No.
Pokaż. Kwiatów nie ma. Chwasty rosną, o. Nie ma czasu pielić.
Rower. O.
Dobra, tam kiedyś weźmiemy za robotę, co?
Chyba sąsiad znowu przyjechał.
Zamykam bramę.
Zamykaj. Nie oddamy roweru.
Chodź, zobaczymy nasze świnki, czy podorosły.
Świnki podrosły, tak mówisz?
Na szybkości jeszcze.
No nie wiem, jeszcze chyba nic nie jadł, to ja z czego miały podrosnąć? <laughs> Ej, no...
<laughs> Dobrze, moi drodzy, chodź do szyby, chodź do szyby. No Dosia, idź do środka.
Nie. <laughs> Nie ma szans.
<laughs> Idź do środka.
Idź ty. Idź ty do środka. Ty idź, ja będę z tej strony, ty z tamtej.
Nie, ci bardziej w kolorze tutaj, wiesz, pasuje.
Chodź, ja ci drzwi nawet otworzę.
<laughs> Nie, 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 zamykam, bo ucieknę jeszcze.
Idź, proszę.
Dobrze, moi drodzy, także my się będziemy żegnali. Była dzisiaj z nami Dosia. Wpadajcie do niej na kanał, subskrybujcie ją.
Tak.
Macie oczywiście link w opisie, tak samo macie link, moi drodzy, w opisie do mapy, jakby ktoś chciał mapę, by poszukiwał. O, tu już widać, Dosia, zobacz, worki zaczęte, widzisz?
No.
Także, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę, jak się spodobała, łapka w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Pa, pa.